I my odpowiedni wniosek z uzasadnieniem dotyczącym tego pięciolecia rządów Donalda Tuska i kolegów, z uzasadnieniem odnoszącym się do działań pozytywnych, bo przedstawimy wielkie projekty dotyczące emerytur, finansów publicznych, dotyczące oświaty, dotyczące mieszkalnictwa, służby zdrowia. Otóż ten rząd, powtarzam, i ta propozycja związana z jego powołaniem może w Polsce coś zmienić, zmienić na lepsze. Chcemy postawić posłów do parlamentu w sytuacji, w której będą musieli wziąć na siebie odpowiedzialność za jakość rządów Donalda Tuska. To chodzi zarówno o posłów Platformy Obywatelskiej, jak i tych wszystkich innych formacji. Ktoś powie, no przecież oni będą głosowali zgodnie z dyscypliną partyjną. Odpowiadam, proszę Państwa, jeżeli będzie społeczny nacisk, jeżeli tu także w Tarnowie pani poseł z Platformy Obywatelskiej będzie ten nacisk odczuwała, jeżeli będą odczuwali inni, jeżeli będzie duża społeczna akcja w całym kraju, to możemy być pozytywnie zaskoczeni. Tylko taką akcję trzeba podjąć. Taką akcję trzeba przeprowadzić. Nasza formacja będzie się przyczyniała do tego w ramach swoich możliwości, nie są one takie małe, żeby to wszystko było organizowane. Ale tu potrzebny jest szeroki front. Tu jest potrzebny front jeszcze szerszy od tego, który dzisiaj broni Telewizji Trwam. A przecież mamy za sobą już dziesiątki, setki demonstracji, w tym tą wielką w Warszawie. Mamy zebranie przeszło 2 milionów podpisów, mamy różne inne akcje społeczne. Tym razem, walcząc o to samo, bo ten nowy rząd na pewno doprowadziłby do zmiany także i w tej sytuacji, musimy pójść jeszcze dalej, jeszcze szerzej. Musimy po prostu zadbać o nasze interesy, o interesy każdego Polaka, każdej polskiej rodziny, o interesy, no jeśli nie 100%, bo są tacy, którzy w tej mętnej wodzie łapią bardzo tłuste ryby, ostatnio o nich słyszymy, ale to jest 1%, 0,5% społeczeństwa. Cała reszta jest zainteresowana w tym, żeby to, co się dzisiaj w Polsce dzieje, a tak naprawdę wyprawia, bo trzeba użyć takiego słowa, w końcu się skończyło. I to jest, proszę Państwa, Sens naszego przedsięwzięcia. I chciałbym z góry Państwu powiedzieć, że będzie kontrakcja, że będziecie Państwo słyszeli o tym, jak straszne były rządy Prawa i Sprawiedliwości. A więc przypomnijcie sobie zarówno ich wymiar, który można łatwo przedstawić w liczbach, między innymi 1 300 000 nowych miejsc pracy w ciągu 2 lat, wzrost gospodarczy prawie 7% rocznie, rok w rok, wzrost inwestycji, wzrost właściwie we wszystkich dziedzinach, które daje się zmierzyć, wzrost inwestycji także zagranicznych. Krótko mówiąc, Polska szła wtedy do przodu, rosły płace w niektórych dziedzinach, jak na przykład w służbie zdrowia, jednorazowo podnoszono je nawet o 30%. A wszystkie oskarżenia odnoszące się do rzekomych nadużyć aparatu władzy, aparatu policyjnego CBA zostały już ocenione. Były komisje, które miały wykryć te zbrodnie, nic z tego nie wyszło, niczego nie wykryto. Były postępowania prokuratorskie, śledztwa, wszystkie zostały umorzone. Ostatnio nawet procesy pokazały, choćby sprawa Mariusza Kamińskiego, że to wszystko było jedno wielkie kłamstwo. Po prostu złodzieje się porozumieli, jak walczyć. Jak walczyć z tymi, którzy chcą w Polsce ze złodziejami skończyć. A my chcemy skończyć. I skończymy. Będą też na pewno najróżniejsze inne przedsięwzięcia. Pan Tusk będzie wychodził i opowiadał najróżniejsze bajki. I oczywiście szerzył nienawiść. Nienawiść przeciwko tym wszystkim, którzy są polskimi patriotami, przeciwko tym wszystkim, którzy chcą, żeby w Polsce było w końcu tak jak w normalnych, demokratycznych krajach, żeby w Polsce była demokracja, nie oligarchia. Którzy chcą, żeby telewizje przestały uprawiać propagandę sukcesu, tylko wykonywały swoje obowiązki, żeby informowały społeczeństwo. Żeby w momencie, a to mówię o wydarzeniu z ostatnich dni, kiedy tyle się w kraju dzieje, nie informowały nas o 94. rocznicy urodzin Nelsona Mandeli. Otóż z całym szacunkiem dla Nelsona Mandeli, ale dlaczego jako druga wiadomość w polskich wiadomościach telewizyjnych ma być właśnie to? Czy to tak bardzo Polaków interesuje? Ja nie jestem pewien, czy to tak bardzo nawet interesuje mieszkańców Afryki Południowej. Ale chodzi o to, żeby mówić o wszystkim, byle tylko nie o tym, co dotyczy jakości rządzenia, co dotyczy tej władzy, co tą władzę kompromituje. Krótko mówiąc, Chcemy i sądzę, że to jest przekonanie coraz większej ilości Polaków, by Polska znalazła się w sposób jednoznaczny i ostateczny w sferze demokracji, która nigdy w Polsce nie była w ciągu ostatnich dwudziestu kilku lat dojrzała, bo zawsze była wielka przewaga jednej grupy, a demokracja wymaga równowagi, gospodarki rynkowej, ale prawdziwej gospodarki rynkowej, a nie takiej, gdzie triumfują ci, którzy potrafią przy pomocy różnych nadużyć zdobywać pieniądze. Solidarności społecznej, solidarności międzyregionalnej, przyjęcia takiego założenia, że wszyscy mają mieć szansę, a nie tylko ci, którzy się urodzili w wielkich metropoliach, bo przecież taka jest teza Platformy Obywatelskiej, taka jest koncepcja rozwoju metropolitalnego, albo też inaczej się to nazywa koncepcją polaryzacyjno-dyfuzyjną, bardzo uczona nazwa, ale kryje się za tym rzecz prosta: pieniądze do Warszawy i kilku innych miast, a cała reszta niech sobie czeka, aż nastąpi dyfuzja. I tutaj mi pani doskonale podpowiada, żeby tylko płacić podatki. Ta reszta jest tylko, żeby płacić podatki. Otóż, Szanowni Państwo, chcemy tego i po tym doświadczeniu, po doświadczeniu rządów Donalda Tuska, jestem przekonany, że to będzie możliwe. Ja czasem sobie tak żartuję, ale mam nadzieję, że ten żart odniesie się jakoś do rzeczywistości. Pierwszy nasz rząd to był rząd Jana Olszewskiego. To przecież był rząd, kandydat, którego my wysunęliśmy wtedy, Porozumienie Centrum. Trwało to tylko pół roku. Drugi raz się nam udało dopiero po kilkunastu latach i trwało to 2 lata. Trzeci raz, mam nadzieję, będziemy czekali dużo krócej. Jak będzie 8 lat, Polska będzie inna. Nieporównanie lepsza. No, 4 razy czy 4 razy. 4 razy dłużej i tylko 4 razy dłużej. Tyle potrzeba, żeby Polskę naprawdę zmienić. Żeby to, co jest naprawdę naszym ogromnym potencjałem. Fakt, że Polacy są narodem bardzo przedsiębiorczym. To jest nie tylko taki ogólny pogląd, to jest wynik badań socjologicznych na tle innych narodów europejskich, że o tym trzeba mówić, bo Polacy mają kompleksy, że są narodem bardzo inteligentnym. Kiedy ostatnio dokonano takiego największego badania z dotychczas przeprowadzonych inteligencji poszczególnych narodów europejskich, to numer 1 to Holendrzy, ale tylko pół punktu za nimi Polacy i Niemcy. Czyli jesteśmy na pudle, można powiedzieć, ex aequo drudzy. I to naprawdę bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę naszą historię, która była dużo cięższa niż historia Niemiec, a tym bardziej historia Holandii. Jest z czego budować.
Dobrze ekonomiści mówią, naturalny rozwój Polski wynikający z naszej dynamiki powinien wynosić około 7% rocznie, ale nie incydentalnie, tylko przez wiele lat stale. Pamiętajcie, że to oznacza, że w ciągu 10 lat prawie podwajamy nasze coroczne bogactwo. A gdybyśmy byli dwa razy bogatsi niż w tej chwili, to już byśmy byli przed Niemcami, jeżeli chodzi o PKB tak zwane na głowę. Otóż my naprawdę bardzo wiele możemy, tylko jest tyle barier, jest tak chory system stworzony przez okrągły stół, przez nomenklaturę, która tutaj wszystko opanowała, że naprawdę najwyższy czas z nim skończyć. I wierzę, że ta próba odsunięcia Donalda Tuska to będzie pierwszy krok, ale później przyjdą te kolejne, że Polska się zmieni. Że nie będzie trzeba Polakom wmawiać, że jakieś tam drobnostki są wielkimi sukcesami, że rzeczywiście odniesiemy ogromny sukces i że to będzie sukces naprawdę szeroki, nie wąskiej grupki, nie nawet wąskiej grupy. To będzie sukces ogromnej większości Polaków. Nigdy nie jest tak, żeby wszyscy w nim uczestniczyli, bo są różni ludzie, są różne nieszczęścia. Tak niestety świat jest skonstruowany. Ale tam, gdzie te mechanizmy społeczne funkcjonują dobrze, tam w sukcesie społeczeństwa uczestniczy około 80% obywateli. I podobnie, a może nawet jeszcze lepiej, powinno być w naszym kraju. Powtarzam, jest na to szansa, ale musimy się zmobilizować. Ta władza sama nie ustąpi, ale jest już całkowicie skompromitowana, chociaż twardo broniona, i jeżeli podejmiemy przeciwko niej ofensywę, to jestem przekonany, że ten dzień ustąpienia i daj Boże jakiegoś rządu technicznego, przyzwoitego rządu technicznego, a później zwycięstwa idei czwartej Rzeczpospolitej się do nas przybliży i ten dzień przyjdzie. Dziękuję bardzo.
Szanowny prezesie, wpłynęły pytania, które pozwolę sobie odczytać od Państwa. Dużo się mówi dziś o nepotyzmie, afera taśmowa pokazuje, jak ludzie władzy traktują nasze pieniądze. PiS, jeśli by rządził, ograniczyłby ten proceder, czy też byłoby podobnie? Panie prezesie, proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę Państwa, ja Państwu dam tylko jeden przykład.
Sprawa Leppera, sprawa Lipca. Przecież my, podejmując sprawę Leppera, aferę gruntową, wiedzieliśmy, że to oznacza upadek rządu, że to oznacza nowe wybory, które bardzo trudno będzie wygrać. Mieliśmy w tym momencie 19% poparcia w sondażach, tylko 19%, doszliśmy do 32%, ale wtedy mieliśmy tylko 19%. Ale ponieważ uważaliśmy, że rządzimy w imię pewnej idei, to pewnych reguł musimy przestrzegać. Nie możemy się zgadzać na nadużycia. Nie możemy się zgadzać także na te nadużycia trochę dzisiaj zapomniane, seksafery. Myśmy w tym momencie mieli już wniosek o ściganie złożony przez tą panią, no, która twierdziła, że padła ofiarą nadużyć obyczajowych. Ona przedtem takiego wniosku nie składała. Dużo mówiła, ale nie składała wniosku o ściganie. Wtedy już złożyła. Było pewne, że w bardzo krótkim czasie będzie akt oskarżenia wobec Leppera. I to jest, proszę Państwa, sytuacja, z której sądzę ci, którzy dzisiaj rządzą, próbowaliby jakoś wybrnąć, próbowaliby społeczeństwo oszukać. Myśmy postawili sprawę uczciwie. Były nadużycia ze strony naszego ministra sportu, został poddany śledztwu, wpadł poprzez prowokację. Proszę zwrócić uwagę, on nie został złapany inaczej, tylko poprzez prowokację naszych służb. A przecież to nie był żaden nasz wróg. On przeze mnie osobiście nawet był lubiany, bo to tak na zewnątrz kulturalny młody człowiek, świetnie się znający na sporcie, były wybitny sportowiec, wydawało się, że doskonały minister sportu. Ale kiedy dostałem informację, że on niestety bierze jakieś pieniądze, to nie było tutaj żadnego przeproś. I tego rodzaju przykładów nieco na niższym szczeblu było dużo, a do tego w trakcie różnych operacji były jeszcze sprawy przynajmniej dwóch czy trzech wiceministrów.